Cześć, tu Tomek z Zielonego Pokoju. Zapraszam Was na krótką relację z następnej dostawy, którą mamy dzisiaj. A w ręku trzymam roślinkę, która będzie wygraną w konkursie. Jest to, jak widzicie, taka już ogromna, jak na trzykrotkę przystało, szybko rosną, ta jest już ogromna, szybko rosnąca i dokładnie tą trzykrotkę wyślemy osobie, która w komentarzu pod filmikiem zostawi swój opis rośliny, która jest pnącą rośliną i najbardziej mu odpowiada. A my teraz szybciutko przejdziemy do relacji. A więc w naszej relacji doszedł nam dzisiaj następny bejbik. Tutaj mam bejbiki. Jest to Aglaonema Red Valentine. Jeszcze jest malutką roślinką, ale pewnie pod naszymi lampami i przy temperaturze wilgoci, jaką mamy w sklepie, za tydzień już będzie dwa razy taka. Aglaonema jest rośliną żelazną, ale musimy pamiętać, że wszystkie bejbiki traktujemy jak małe dzieci, czyli dwa razy tak dbamy o te roślinki. Po pierwsze, co z każdą roślinką, z każdym babykiem musimy robić, to zawsze pamiętamy, czy to jest babik Aglaonema, Alocasia, czy filodendron, który lubi przeschnąć, czy też monstera, żeby ta roślinka nigdy nie przeschła, ponieważ jest to mała roślinka, ma bardzo malutkie korzonki i gdyby gleba przeschła, te korzonki mogłyby się porwać po prostu. Drugą rzeczą, zawsze zapewniamy tym małym roślinkom, bez znaczenia jaki to jest typ rośliny, dość jasne stanowisko i nawozimy. Nawozimy nawozami, najlepiej biohumusem. Biohumus sprawia to, że korzenie naszej roślinki bardzo ładnie i szybko się rozwijają, a dzięki dobremu systemu korzeniowemu roślina czerpie więcej wody i środków pokarmowych i dzięki temu też ładniej rośnie. Czyli każdą małą roślinkę dbamy jak o malutkie dzieciątko. Oprócz tego mamy też w naszej dostawie kilka pnączy. Zaczniemy może od epipremnum. Obydwa są kolekcjonerskie epipremna. Pierwszy to jest Global Green. Charakteryzuje się oczywiście tymi zielonymi ciapkami na liściach. A drugie epipremnum kolekcjonerskie to jest Hicolor, nazywane również Golden Queen. Oba epipremna, jak każde epipremnum, aby ładnie się tak wybarwiały, potrzebują stanowiska jasnego, ale na pewno nie na bezpośrednim słońcu. Bardzo szybko rosną. Dość gęste sadzonki tutaj mamy. Dla nich gleba będzie oczywiście dla epipremnum i scindapsusów. Roślinkę między podlewaniami należy troszkę przesuszyć, a ona nam pokazuje, jak chce pić, bo wtedy liście tej rośliny pójdą w dół. Tak jak u skrzydłokwiatu, jeżeli roślinka pójdzie w dół, podlewamy ją tylko przez podsiąkanie. Gdybyśmy lali tutaj z góry, możemy zauważyć takie brązowe plamy, czyli takie zmiany grzybiczne, dlatego lepiej tą roślinkę podlewać przez podsiąkanie od dołu. Doniczka plastikowa jest jak najbardziej odpowiednia dla każdego epipremnum.
Oprócz tego tutaj roślinki, każde epipremnum jest roślinką, która oczyszcza powietrze, czyli są wskazane również do tego, abyśmy je posiadali w domu, ponieważ oczyszczają powietrze. Bardzo przyjemna roślinka i łatwo się rozmnaża. To jeszcze szybciutko powiem, mam taki długi tutaj już pęd. Tutaj widzicie mamy, może wezmę z powrotem. O. Widzicie, mamy tutaj takie korzenie powietrzne. Jeżeli tutaj sobie między węźle utnę, wsadzę to do wody, to tutaj wyrosną nowe korzonki. I tą roślinkę zawsze można wsadzić sobie tutaj do swojego epipremnum i tym samym można je zagęścić. Następną roślinką, która jest pnąca i która jest piękna i o wiele łatwiejsza, już chyba łatwiejszej rośliny w uprawie nie ma, to jest filodendron pnący, Philodendron Scandens Lemon Lime. Filodendrony również oczyszczają nam powietrze z formaldehydów, z benzolu. Są bardzo pożytecznymi roślinkami, poza tym bardzo, bardzo łatwe w uprawie. Jedyny warunek dla naszego epipremnu, przepraszam, filodendrona, nieważne czy to jest pnący, czy to jest filodendron niepnący, należy zmienić glebę, ponieważ on przychodzi w takiej glebie produkcyjnej, należy zmienić mu glebę dla monster i filodendronów. Podlewamy, gdy powierzchnia całkowicie przeschnie gleby, tutaj w środku też, żeby było sucho. I fajnie wszystkie filodendrony, jak i monstery, bo to jest ta sama grupa roślin, trzymać w donicach z terakoty. Jeżeli trzymamy w donicach z terakoty, to wtedy taka terakota oczywiście wsiąka ten nadmiar wody i nie przelejemy naszej roślinki. Stanowisko może być jasne, ale w stanowisku półcienistym też super filodendrony dają sobie radę. Tutaj widzimy, że w naszych sadzonkach mamy kilka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć sadzonek. Piękny neonowy kolor, oczywiście liście charakterystyczne dla filodendrona, czyli sercowate. Jedyne co pamiętać musimy również o tym, że nie stawiamy je w przeciągu, w powiewie zimnego powietrza, ponieważ filodendrony nie lubią marznąć. Są bardzo ciepłolubnymi roślinkami oraz lubią wilgoć. Czyli można sobie tutaj nad filodendronem taką zamgławiać te filodendrony, czyli tak psikać do góry i opadnie na nich wilgoć, bądź używać nawilżacza powietrza. Również polecam super bardzo, to już jest bardzo, bardzo łatwy, tutaj nic się nie dzieje. I jeszcze jedno, co jest najważniejsze, żadne robactwo, żadne pasożyty, agrofagi nie łapią się tej roślinki. A teraz przejdziemy do takich dwóch roślin, które są już super, super zdrowe.
Pierwsza z nich to jest pilea rotundifolia. Ciemnotka okrągłolistna, okrągłolistna z polskiego bierze nazwę, bo te listki są okrągłe. Nowe listki, tak jak widzicie, tutaj wyrastają tak samo jak u paproci, czyli będziemy tą roślinkę traktować jak paprotkę, czyli podłoże na pewno by było do paproci. Stanowisko może być półcieniste, fajnie się sprawdza w miejscach, gdzie jest dość dużo wilgoci, czyli na przykład w kuchni, w łazience. Bardzo uwielbia też zraszanie. Jeżeli będziemy zraszali tutaj jej liście, te liście będą bardzo gęste. Tutaj jest dużo nowych, jak widzicie, ślimaczków wychodzi. Także tutaj będziemy mieli dużo nowych listków, które wychodzą. Ona powinna być zawsze dość taka ciężka. I tak samo jak i epipremnum i filodendrony, ale jeszcze bardziej oczyszcza nasze powietrze, bo nie tylko formaldehyd, nie tylko benzol, ale kselon także, albo trójchlorek etynolu, także, czyli te wszystkie najbardziej takie ciężkie substancje, które występują w smogu miejskim, to wszystko neutralizują nasze paprotki. Mamy tutaj oprócz tego także paprotkę, która nazywa się asplenium. Liście dość twarde i takie chrupiące. Nazywa się asplenium Crispy Wave. O, tutaj widzimy jakiegoś lokatora mamy jeszcze w asplenium, ale już się go pozbyłem. Jest to paprotka dość nietypowa, ponieważ młode listki wyrastają tutaj z zewnątrz, z kłącza. I co fajnie robić, jeżeli podlewamy tą paprotkę, to fajnie tą wodę wlewać tutaj właśnie przez to kłącze. To kłącze lubi być dość wilgotne, czyli jak zraszamy tą paprotkę, też fajnie zraszyć to kłącze, wtedy mnóstwo i szybko nowych liści wyrośnie. Poza tym nasze paprotki są też dość żarłocznymi roślinkami i lubią być nawożone, szczególnie właśnie w okresie, jak coraz więcej tego światła mamy. Ta lubi stać na stanowisku dość jasnym, czyli nawet w jasnym salonie pięknie będzie rosła. I nawozimy ją co drugie, co trzecie nawożenie właśnie nawozem do paproci. Taki troszkę kwaśny ten nawóz będzie. Jak będziemy przesadzać naszą paprotkę, to za bardzo też nie skubiemy jej korzeni, bo ma bardzo, bardzo drobny system korzeniowy i łatwo by było naruszyć ten system korzeniowy. Najlepiej również podlewać tutaj w glebę, no i oczywiście lać tutaj też wodę do środka. Można ją zraszać, można ją psikać. Mamy też kilka gatunków rośliny, która jest rośliną słońca, bo bardzo, bardzo lubi słońce, bardzo lubi stanowisko jasne i na tym stanowisku najszybciej rośnie. Pierwszy egzemplarz to jest taki bardzo ciemny, Bardzo ciemny fiolet. Tutaj mamy trzykrotkę. To jest trzykrotka, która jest bardzo ciemna z liści, fioletowe ma tej liście. Palidia, odmiana. Jak każda trzykrotka lubi dość wilgotno, rośnie niesamowicie szybko w ziemi dla trzykrotek. Poza tym jest bardzo łatwa w rozmnażaniu. Wystarczy tutaj odciąć kawałek tej trzykrotki między węźlu, czyli tutaj byśmy sobie odcięli, gdyby była troszkę już dłuższa. Na tydzień dajemy do wody. Do wody dajemy też kawałek węgla, takie tabletki jak się bierze na ból brzucha. Kawałek tego, żeby te bakterie beztlenowe się nie rozmnażały, czyli żeby nasze roślinki nie gniły. Po tygodniu czasu, po 2 tygodniach w stanowisku jasnym, bo takie roślinki, jeżeli chcemy je ukorzenić, najlepiej dajemy do szklanki, do takiego jasnego pojemniczka, żeby słońce było również, wtedy korzenie szybciej rosną. I po tygodniu, 2 tygodniach już mamy korzonki. Tutaj sobie dosadzamy te korzonki i nasza trzykrotka jest jeszcze większa. Pamiętajcie, trzykrotek nie wolno zraszać, ponieważ w liście są bardzo włochate. Czyli gdybyśmy je zraszali, to byśmy się narazili szybko na chorobę grzybiczną, a szkoda, bo przepiękna i bardzo, bardzo szybko rosnąca roślinka. Już tutaj w konkursie naszym, jak wiecie, jest trzykrotka Nanouk. Popatrzcie się, jaka ogromna. Te same zasady działania, dużo, dużo słońca, to wtedy jak mamy dużo słońca, te długości, odcinki pomiędzy liśćmi są bardzo krótkie. Że ona wtedy jest bardzo, bardzo gęsta wtedy. I tutaj w tym przypadku można by było już sobie tutaj odciąć i sobie ukorzenić, a tutaj z tego miejsca wyrośnie następna gałązka, czyli ona Wam się tutaj, tak jak widzicie, tutaj rosną już gałązki. W ten sposób bardzo szybko Wam się też będzie zagęszczała. Bardzo, bardzo lubi cięcie, czyli trzeba z nią dość często chodzić do fryzjera, ale jeszcze jeden okaz. Tutaj mamy trzykrotkę. <clears throat> Jeszcze jeden okaz trzykrotki. Zebrina, taka jak zebra. Ta jest dość takie ma liście właśnie srebrne, czyli takie, które się błyszczą i również bardzo, bardzo szybko, jak każda trzykrotka rośnie. Polecam trzykrotki, są to roślinki słońca, a teraz mamy tego słońca coraz więcej, czyli warto sobie takie piękne rośliny, one kwitną. Kwitną na kolor kwiatki białe bądź różowe i warto sobie takie rośliny właśnie w domku na parapecie słonecznym bądź w miejscu słonecznym hodować. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszą dostawę. Zapraszam Was na naszą stronę Zielony Pokój do kategorii nowości. Tam wszystkie nasze roślinki z dzisiejszej dostawy już są dostępne. Miłego weekendu i do zobaczenia. Na razie.